Jakby co wiem, za mną jest zajebisty cień, ale dobra. Yy, dzisiaj wam opowiem, co ja robiłem w wakacje. Oprócz tego, że całe wakacje pracowałem, zrobiłem sobie krótki wypad z rodzicami. To głównie oni zrobili, mnie zabrali, bo tak, yy, do Zakopanego. Taki szybki wyjaździk, cztery dni, podczas którego yy, prze-, przeszliśmy się taką fajną trasą, która mi się bardzo podobała. Jebane dwadzieścia kilometrów po kamieniach. W górę, później w dół, jak to w górach. Wiem, generalnie bardzo fascynujące. Wszystkich was to interesuje, dlatego ta seria, której tak nigdy nie skończę, yy, będzie się nazywała KtoPytał, w której po prostu się będę chwalił to tym, czym robiłem, nie wiem, to co sobie kupiłem. Generalnie będę się chwalił. No, osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja lubię wspominać o tym, co mam nowego. Dlatego, a oni najczęściej odpowiadają, KtoPytał, więc dlatego to się nazywa KtoPytał. Więc teraz szybki przerywnik, jak to się zaczęło. Generalnie podczas tego wyjazdu dużo nie nagrywałem, ale parę przerywników takich filmowych zobaczycie moich przemyśleń na temat tej trasy. Oczywiście to ona jest gdzieś mniej więcej do połowy, nawet nie, ponieważ później już mi się kompletnie nie chciało nic nagrywać. Był tłum na szlaku, więc no też tak za bardzo nie chciałem. Jestem przyzwyczajony nadal do mówienia do kamery, nadal się trochę krępuję, wstydzę. Więc no nie chciałem też zbytnio przesadzać z gadaniem. Głównie później robiłem zdjęcia, których wam nie pokażę. Możecie zobaczyć na Instagramie parę zdjęć. Instagram będzie w opisie. Jak nie zapomnę, ale oczywiście zapomnę. Więc zapraszam do oglądania. Dobra, gdyby ktoś się zastanawiał, gdzie ja jestem, to sam się kurwa nad tym zastanawiam. Wybrałem sobie szlak na, do Doliny Pięciu Stawów. Świadomie. Wiedziałem, że będzie trudno. Ale nie sądziłem, że aż tak. Przynajmniej widoki są ładne. W pizdu kamieni wszędzie. Jest ciężko. Trasa ma zająć około
Aj, nie mów pis.
Nie wiem, pięciu godzin łażenia. Czyli podczas łażenia moim tempem. Mi to zajmie z osiem godzin. Dobra. Ale idę dalej. Bo już skręciłem przy wodogrzmotach na Dolinę Pięciu Stawów Polskich. I zobaczymy. Później spod pierwszego stawu skręcam na Morskie Oko. Później, jak czas pozwoli, Czarny Staw. No i w końcu z powrotem do lokalu. Lokalu, kurwa. To lokalu w sumie, bo na obiad. A później no jakieś spanie, coś, odpoczynek. Zobaczymy. Dobra. A to by mama jak się idzie?
Super.
Bardzo?
Tak. Ja idę swoim tempem i się dobrze idzie.
No na pewno, to czemu już trzy razy wstawałaś?
Nie.
No na pewno nie.
No już nie mówiąc o tobie.
Ja, ja wstawałem, kiedy ty wstawałaś.
Cienki bolku. Ha, ha, ha.
Chciałem ci pomóc.
Tak.
No.
Mhm. Tylko, że nawet, tylko, że nawet to by się sobie nie chce nieść.
Czemu taki długi szlak wybrałaś? Dobra, cicho. Czemu taki długi szlak wybrałaś?
Sam chciałeś.
Ale to ty wybierałaś.
No, jeszcze na morskie oko wchodzi, że wysoko.
E tam. Sama se wejdziesz, a ja wracam.
Ja byłam ostatnio.
Ja też byłem.
Kto nie był, to nie wchodzi.
Na czarnym stawie nie byli. A nie zdążymy już.
Jak nie zdążymy?
Nie zdążymy, jak my to po dwudziestej skończymy.
Tak.
No. Dobra, po tym czarnym stawie idziemy na Morskie Oko, później z powrotem wracamy, tak?
Tak.
No i dobrze. Dobra, taka drobna aktualizacja. Po kolejnych, nie wiem, dwudziestu minutach. Idzie się coraz lepiej. Ale znowu się zaczyna jakaś dzika trasa. Kurwa na górę. Po jebanych kamieniach. Czego ja ewidentnie nie jestem fanem. Dobra, tata. Kiedy wracamy?
Jak dojdziemy?
Dopiero?
Tak, chodź cienki bol.
Dobra, to punkt P T T K i wracamy, tak?
Nie? No.
Jeszcze też nie wchodzi tam wysoko na morskim oku.
Tak. Te pięć stawów, potem Morskie Oko i czarny staw.
Na czarny staw?
Dopiero, dopiero może zwracać.
Aha.
Ja będę...
Ja już byłem na czarnym stawie.
Ja też byłem.
Ty nie byłeś.
Dobra,
Byliście obydwu.
Cienkie bolki.
zamknijcie się, ale my, ale my nie chcemy widzieć tego.
Generalnie w Zakopanem spędziliśmy, jak mówiłem, cztery dni, podczas których oprócz tych paru szlaków, które przeszliśmy, zwiedziliśmy Zakopane samo w sobie, Krupówki, yy, skocznie, w pobliżu, no, Gubałówkę, nie Gubałówkę, co ja gadam. Na Giewont mieliśmy wejście, ale jak zawsze nie wyszło, ponieważ jak zawsze dnia, w którym mieliśmy iść na Giewont, padało. Druga, drugi już nasz wyjazd do Zakopanego, podczas którego znowu przez deszcz nie wyszliśmy na Giewont. No może za trzecim razem się uda, czyli za kolejne hmm, pięć lat? siedem. Ostatni raz byłem siedem lat temu w Zakopanem. I Zakopane się nie zmieniło. Nadal jest takie samo. A szlaki tak samo męczące. Na razie.